Panie Marszałku, Wysoka Izbo, odniosę się w kilku słowach do projektu naszych konkurentów, do projektu Nowoczesnej, bo jak wiadomo, nasz projekt jest najlepszy na świecie i nie ma żadnych wad, więc nie ma co krytykować. Jeżeli chodzi o projekt posłów Nowoczesnej, to zakłada on, iż partie otrzymywa-, otrzymywały będą subwencje rokrocznie, będą uzyskiwać kwotę od darczyńców w wysokości przynajmniej równej należnej im subwencji. W związku z tym to trochę przypomina pewien dawny projekt i pewne dawne poczynania posła zwanego Januszem Palikotem, który też wykazywał się obfity, obfitymi pieniędzmi od studentów, emerytów, tak, którzy masowo wpłacali, wpłacali na jego kampanię. Nie chciałbym, żeby ten projekt, który prezentuje Nowoczesna, do tego doprowadził. I teraz projekt umożliwia płatności internetowe. Uzasadnię to. Na fundusz partii, co znaczy, i teraz to jest pytanie, czy to oznacza, że można płacić także kartami płatniczymi? A jeżeli można płacić kartami płatniczymi, to można też płacić kartami, które się nazywają prepaid. A jeżeli można takimi kartami płacić, to są to karty na okaziciela. I w związku z tym takie karty, pomimo że są przez K N F wstrzymane, to jednak są dostępne na rynku. Jak Państwo wiecie, limit wydatków z takiej karty to jest dziesięć tysięcy, co najmniej dziesięć tysięcy złotych. Ja sobie obliczyłem, że żeby Nowoczesna według swego projektu utrzymała, otrzymała subwencję z budżetu państwa, to wystarczyłoby sto pięćdziesiąt kart kupić na Allegro i mamy sprawę subwencji załatwioną. Więc to tak nie może być chyba, prawda? No bo sto pięćdziesiąt kart na Allegro kosztuje niecałe pięć tysięcy złotych, więc za pięć tysięcy złotych można byłoby załatwić sprawę subwencji. Proszę o odpowiedź, czy, czy Państwo przewidzieli w swoim projekcie, że karty prepaid mógłby, mogłyby, no nie państwu, no jakiejś innej partii politycznej załatwić problem darczyńców i subwencji, subwencji na rzecz, na rzecz partii. Druga kwestia to maksymalna kwota przekazywana przez osoby fizyczne. Rzeczywiście sto dwadzieścia pięć tysięcy, no już pięćdziesiąt tysięcy, że obywatele przekażą, to już Janusz Palikot udowodnią, że jak studenci się postarają, to i po pięćdziesiąt tysięcy wpłacą. Natomiast emeryci i emeryci. Natomiast kogo będzie stać na sto dwadzieścia pięć tysięcy, jeżeli będzie chciał kandydować do Sejmu, proszę Państwa? Rozumiem, że obywatele masowo mieszkania zostawią, prawda, i domy, byle tylko uczestniczyć w świecie demokracji i, i móc kandydować. I, i jaka to jest równość, jaka to jest konkurencja? No, no proszę Państwa, troszeczkę Państwo przesadzili chyba z tym limitem, no ale może my nie jesteśmy tak bogaci jak wy, wy nie macie z tym problemów, ale my z tym byśmy mieli problem jakiś, tak, no tak. I jeszcze kwestia tych podarków, tych upominków, które są włączane. Ja Szczerze mówiąc, w ogóle nie rozumiem, po co są te upominki w państwa projekcie. Będziemy pracować nad tym, czy to państwo sugerują, bo upominek sugeruje jakąś rodzaj korupcji, prawda? No więc pytanie jest takie, czy to na starcie wpisujemy już element korupcji do, do ustawy, czy to jest, to jest jakiś lapsus, nie wiem, pomyłka. No, tak jak powiedziałem, no nie będę uzasadniał szczegółowo naszego projektu, bo on jest najlepszy na świecie i jest tak, demokra- jest tak proobywatelski i demokratyczny. No, jeden przykład. No, Donald Trump wydał dwa miliony na kampanię i jest pierwszy, tak, w tej chwili w rankingach. I to nie chodzi o pieniądze. Proszę państwa, chodzi o rację, chodzi o argumenty, a nie chodzi o pieniądze. A państwo cały czas rozmawiacie i udowadniacie, że przede wszystkim chodzi o pieniądze w polityce. No my jako ruch Kukiza jesteśmy zwierzęciem, którego nie ma. Bo my nie mamy pieniędzy, a jesteśmy w tym parlamencie. Jesteśmy trzecią siłą. I jak to się stało? Partia bez pieniędzy. Wydaliśmy na całą kampanię czterysta tysięcy złotych. Państwo wiecie, ile to jest? To, u, to w projekcie Nowoczesnej to nawet cztery osoby by się złożyły, już by było czterysta pięćdziesiąt. No, proszę sobie wyobrazić. Jesteśmy zwierzęciem, którego nie, nie ma. Także, proszę państwa, jeśli będziemy podchodzić do polityki tylko od strony pieniędzy, to będą nas tak obywatele oceniać, jak nas oceniają w tej chwili w Sejmie, czyli będą się nam, będziemy się bardziej kojarzyć z cyrkiem, a nie z Sejmem. Więc proszę naprawdę o refleksję. Wnioskujemy o to, żeby oba projekty trafiły do komisji, bo warto jest pracować nad takim projektem, który będzie jak najbardziej obywatelski i, i jak najmniej będzie mówił o pieniądzach, a najwięcej będzie mówił o wartościach i obywatelach. Dlatego wnioskujemy o oba projekty, żeby się znalazły w komisji. Może uda się na przykład wypracować jeden wspólny projekt, który miałby jakiś sens. A prosimy partię rządzącą, żeby pozwoliła pracować obywatelom i ich przedstawicielom nad obywatelskim projektem wyboru i, i demokracji, a nie żebyście utrzymywali ten monopol na pieniądze i, i w zasadzie i, i, i na władzę, nie pozwalając nam nawet pracować nad takim projektem. Bo rozumiem, że możecie być przeciwni, ale wniosek o odrzucenie w pierwszym czytaniu to jest, delikatnie mówiąc, pokazanie, kto ma, kto ma władzę, tak? Dziękuję bardzo.